Leciutko nogę, leciutko, za daleko, bliżej, tak? O!
Dzisiaj rozpoczęliśmy przygotowania od testów. Zaczęliśmy od testów szybkościowych i od testów mocy kończyn dolnych. Test szybkościowy wykonywaliśmy na długości 30 metrów, z między czasami na 5, 10 i 20 metrach. No i testy mocy, które przeprowadzamy, są to trzy skoki, które pokażą nam, jaką moc wygenerowali zawodnicy podczas tych skoków. Testy mają na celu zindywidualizować nam pracę z zawodnikami, sprawdzić ich potencjał i sprawdzić ich parametry na przestrzeni wykonywanych badań, bo badania wykonujemy na przestrzeni okresu, więc patrzymy jakby długofalowo, patrzymy, jaki progres zawodnicy zrobili, czy był to progres, czy był to regres.